Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Neon, jesteśmy na serwerze 4life. Na 4life gram od 2015 roku, za miesiąc wybije 7 lat. Mam Infernusa, spory zapas gotówki, kilka unikatów, nieważne. Też mam samochody organizacyjne, które można powiedzieć, że są moje, bo większość osób, na 30 osób to może tutaj jedna albo dwie grają. Samochody można powiedzieć, że są moje, te, które widzicie na ekranie. Sultan 2.2, Banshee 2.2, Flash 2.2, Turismo, no wszystko na full prawie większość, niektóre też są śmieci, ale mniejsza. Chciałbym wam zdradzić tajemnicę, jak zarabiać na giełdzie i po prostu też nagrywać serię, jak ja zarabiam. Po prostu mam chęć pograć w MTA, bo powróciłem. Zdradzę wam tajemnicę, jak zarabiać i będziecie musieli biegać po kopalniach czy po magazynach. Zdradzę wam moje wszelkie tajemnice. Jak wiecie, w 2019 roku prowadziłem własny autokomis biznes for Car Dealer. Byłem ja, Grabsio i Chrisu. Wzbogaciłem się o kilka milionów na tym. Nie będę tutaj się chwalił. Po prostu chciałbym was wszystkich tutaj zaprosić do subskrypcji, do lajkowania mojego kanału i do zostawienia dzwonka. Po przekroczeniu bariery 50 lajków zdradzę wam sekret, jak to się robi i będę nagrywał serię, jak ja zarabiam. Jestem w stanie nagrywać wam odcinki daily i też po prostu jestem w stanie wyciągnąć od 50 do 100 tysięcy nawet dziennie na handlowaniu samochodami i wy też, także jeżeli chcecie też spróbować, no to zaczniemy od 50 tysięcy. Mam 75, ale rozdam to wam po prostu dla moich widzów za to, że jesteście. 12,5 tysiąca na pół, 25 na pół po prostu to 12,5 koła wyślę dwóm osobom. W komentarzu trzeba napisać jakiś śmieszny dowcip, żeby mnie rozbawił. Później myślnik i swój pit, ja wysłałem 12,5 koła do osób. Także zapraszam wszystkich do subskrypcji, do lajkowania. Mam nadzieję, że ta seria wypali, także nie zostaje mi nic innego jak czekać na lajki i po prostu będziecie się wzbogacać moimi tipami i moimi tajemnicami, także to tyle, co chciałem powiedzieć. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Hej, hej.